Cześć, z tej strony Kamil, czyli Dzik Kolarstwa. Zapraszam na Bike Week, czyli wasze cotygodniowe podsumowanie kolarskiego tygodnia. Nie przedłużam i lecimy! A w dzisiejszym Bike Weeku przejdziemy m.in. przez wyniki Mediolan-San Remo mężczyzn. Co tam się działo podczas wyścigu? Przejdziemy również przez Mediolan-San Remo pań. Zobaczymy, które miejsca zajęły Polki. Duża aktualizacja na Zwifcie. Możliwość upgrade'owania rowerów i nie tylko. Komoot został sprzedany, co dalej z tą fajną aplikacją do planowania tras. Kara 200 franków za rozpiętą koszulkę. Takie rzeczy tylko w kolarstwie. Potwierdzony start Tour de France 2027 w Szkocji, Walii i Anglii. Oraz przejdziemy przez wyniki pozostałych wyścigów. I zacznijmy od Mediolan Sanremo, który był prawdziwą wizytówką kolarstwa. Takiego Mediolan Sanremo nie było już dawno. Po trójkowym odjeździe Filippo Ganny, Mathieu van der Poela i Tadeja Pogačara po zwycięstwo sięgnął Holender. Sam wyścig przebiegał w bardzo trudnych warunkach. Przez pierwsze pół wyścigu padał deszcz, a na pierwsze akcję musieliśmy czekać do 60 km przed metą. Oczywiście w trakcie wyścigu zawiązała się ucieczka, która właśnie od 60 km poprzez przyspieszenie peletonu została skasowana. Ale wróćmy do samej Cipressy. Ten sławny podjazd zaczął się 27 km przed metą i właśnie na nim został rozprowadzony Tadej Pogačar. Niestety w tym roku nie miał zbyt wielu kolegów, ale bardzo przytomnie zachował się Tim Wellens, a później Jonathan Narvaez, którzy rozprowadzili Słoweńca. I dokładnie na 3 km przed metą Pogačar zaatakował. Na jego koło wskoczył Mathieu van der Poel, który nie odpuszczał, oraz Filippo Ganna. Na szczycie ta grupka miała 30 sekund przewagi. Ale co to było za atak? Otóż Tadej utrzymał przez minutę 9,69 W na kilogram, a i tak nie zdołał urwać Mathieu van der Poela. I tutaj co ciekawe, na tej Cipressie chłopaki zeszli poniżej 9 minut, a dokładnie 8,59. Przewaga tej trójki szybko rosła do minuty, więc najsłynniejszy podjazd, czyli Poggio, miało zweryfikować, kto wygra tegoroczną edycję. Tadej Pogačar próbował zerwać Mathieu van der Poela i Filippo Gannę kilkukrotnie podczas Poggio. Niestety bezskutecznie. Za każdym razem Holender odpierał ataki. Czego można było się spodziewać, w pewnym momencie z koła odpadł Filippo Ganna. W momencie, kiedy wszyscy spodziewali się kolejnych ataków Tadeja Pogačara, niespodziewaną szarżę przepuścił Mathieu van der Poel, zaskakując tym razem Słoweńca. Podczas zjazdu Filippo Ganna dwoił się i troił i w końcu dospawał do Mathieu van der Poela i Tadeja Pogačara na ostatnim kilometrze trasy. Jednak na wygranie nie miał szans, ponieważ na finiszu świetną dynamiką wykazał się Mathieu van der Poel. W dodatku Holender wybrał idealny moment na finisz, ponieważ przyspieszył w momencie, kiedy do ataku zbierał się Tadej Pogačar. W ten oto sposób zaskoczył Słoweńca, a dodatkowo ze sobą pociągnął Filippo Gannę, którego kolarz UAE Team Emirates nie był w stanie już wyprzedzić. Mathieu van der Poel wygrał swój siódmy monument. I co ciekawe, w takiej klasyfikacji head-to-head między nim a Tadejem Pogačarem w monumentach mają 7 do 7.
Przejdźmy teraz przez Mediolan-San Remo kobiet. Otóż zmagania pań wygrała Lorena Wiebes z SD Worx. W wyścigu nie zawiązała się żadna klasyczna ucieczka. A ataki nastąpiły tak naprawdę dopiero na Cipressie i na Poggio, kiedy to porwała się stawka. Finalnie o triumf walczyło kilkanaście kolarek, ale to za sprawą gigantycznej pracy Lotte Kopecky zafiniszować po zwycięstwo mogła Lorena Wiebes. W końcówce bardzo dobrym atakiem popisała się Elisa Longo-Borghini i długo wydawało się, że to właśnie mistrzyni Włoch reprezentująca UAE Team Emirates może ubiec grupę faworytek. Wtedy jednak za pracę wzięła się startująca po raz pierwszy w tym sezonie mistrzyni świata aktualna, czyli Lotte Kopecky, która to dała bardzo mocną zmianę i dogoniła Włoszkę na ostatnich metrach. Resztę dokończyła już Lorena Wiebes, która popisała się bardzo dobrym sprintem i ubiegła inne zawodniczki. I tutaj warto dodać, że bardzo dobrą pracę zespołową pokazał cały zespół SD Worx. Dominika Włodarczyk, której zabrakło niewiele, żeby utrzymać się w pierwszej grupie, zakończyła zmagania na 17 pozycji, a Kasia Niewiadoma, która również walczyła w tej grupie czołowej, odpadła na samym końcu z niej i zajęła 15 miejsce. Oprócz Dominiki i Kasi brały udział inne Polki, w tym Marta Lach, która była 408 oraz Agnieszka Skalniak-Sójka, która była 51. Przejdźmy teraz do bardzo dużej aktualizacji na Zwifcie, gdzie możliwe są upgrade'y rowerów. W minionym tygodniu doczekaliśmy się dużej aktualizacji na Zwifcie. Aktualizacja do wersji 1.86 przyniosła istotne zmiany w grze. Po pierwsze, mamy nowe ramy seryjne. Otóż doszły Tarmac SL8, S-Works SL8, Cannondale Super Six i Cannondale Cat 13. Kolejny update to nowe Halobike'i. Doszły nowe koncepcyjne maszyny takie jak Pinarello Espada, Specialized Project 74 oraz Cannondale R4000. Trzecia rzecz to możliwość upgrade'owania ram, m.in. o lepsze aero, mniejszą wagę, lepszy napęd, bonus kropelkowy i bonus do expa. Żeby takie upgrade'y odblokować, trzeba zrobić całkiem sporo kilometrów lub wspinaczki. I do tego zapłacić dość słono kropelkami potu. Co ciekawe, dopiero wymaksowanie trzech rowerów, np. z Pinarello, odblokuje możliwość zakupu Halobike'a od Pinarello. I tak samo jest w przypadku Speca i Cannondale'a. Po czwarte, zostały zaktualizowane właściwości aerodynamiczne i wspinaczkowe ram oraz kół. I tutaj pokazuję Wam tabelkę, jak to wygląda, ale tak na szybko bardzo stracił dysk i ogólnie DT Swiss, jeśli chodzi o koła na stożku 62 mm, a zyskały m.in. Zippy i Envy, tak żeby bardziej odzwierciedlić, jak to wygląda w realnym świecie. Po piąte, doszły nowe mapy, takie jak La Guardia w Nowym Jorku, Neon w Makuri i Hilltop Hustle w Watopii. Ja oczywiście będę maksować Pinarello Dogmę z 2024 roku, z racji, że najczęściej nią jeżdżę na Zwifcie i pewnie pozbieram sobie na tego Halobike'a, ale wątpię, żebym dokonał tego w tym sezonie.
Komoot został sprzedany, czyli popularna aplikacja do planowania tras rowerowych niestety trafiła pod nowego właściciela. Dlaczego niestety? Dlatego, że Komoot został sprzedany firmce Bending Spoons, która jest odpowiedzialna m.in. za upadki WeTransfer czy Evernote. 20 marca firma ogłosiła, że została przejęta przez Bending Spoons, czyli firmę określającą się jako przedsiębiorstwo technologiczne. I tutaj warto dodać, że we wszystkich tych przypadkach Bending Spoons po prostu przejął firmy, które zajmują się sprzedażą aplikacji w formie Software as a Service, wciągał ich aplikacje i strony internetowe na swoją infrastrukturę, czyli do swoich serwerowni i zwalniał niestety niemal wszystkich pracowników tych firm. Oczywiście nie oznacza to, że totalnie porzucają te produkty, ale sam fakt, że przy przejęciu robią takie duże layoffy, nie napawa to jej optymizmem. Czego możemy się spodziewać, jeśli chodzi o zmiany w Komoot? Myślę, że będzie na pewno bardziej agresywnie, jeśli chodzi o sprzedaż nowych subskrypcji. I tutaj dodam, że dokładnie tydzień temu wprowadzono wysyłanie trasy na urządzenie tylko przy subskrypcji premium. Czyli jeśli chcemy wysłać trasę na Garmina, Wahoo czy inny komputerek, to niestety bez premium tego nie zrobimy. A dodatkowo wyeksportowanie samego GPX-a wymaga zakupionego danego regionu. Ale jak wiadomo, tanio to już było. Zobaczymy, jak będą wyglądały kolejne miesiące tej aplikacji. Szkoda, bo bardzo często korzystałem z Komoota, na którym wyznaczyłem ponad 100 tras w swojej okolicy. Kara 200 franków szwajcarskich za popsuty suwak. Isaac del Toro odniósł w środę jedno z najważniejszych zwycięstw w swojej karierze. Meksykański kolarz UAE Team Emirates wygrał 106. edycję wyścigu Mediolan-Turyn. Niestety pierwsze zwycięstwo w sezonie wiązało się z dodatkowymi kosztami. Choć wiele wskazuje na to, że został ukarany za rzecz, na którą nie miał większego wpływu. I mamy tutaj komentarz od sędziów. Isaac del Toro został ukarany grzywną w wysokości 200 franków szwajcarskich za niszczenie wizerunku sportu. Sami przyznacie, że to trochę kuriozalne. A według doniesień jednego z dziennikarzy na Xie miał po prostu zepsuty suwak. Także taki mamy klimat w wyścigach kolarskich. Potwierdzony start Tour de France w Szkocji, Walii i Anglii na sezon 2027. O przeciekach na ten temat mówiłem kilka tygodni temu w Bike Weeku, ale teraz mamy już oficjalne potwierdzenie, że w 2027 roku Tour de France rozpocznie się w Wielkiej Brytanii. A chodzi tutaj konkretnie o pierwsze trzy etapy. Pierwszy z nich rozpocznie się w Szkocji i wystartuje z Edynburga. Następnie odwiedzone zostaną także Walia i Anglia. Natomiast na obecną chwilę nie znamy jeszcze konkretnych szczegółów. Potwierdzono natomiast, że w pierwszy poniedziałek zaplanowano dzień odpoczynku, tak żeby kolarze mogli zrobić spokojny transfer do Francji. Dla Tour de France będzie to 30. historyczne Grand Depart. Jeśli chodzi o Wielką Brytanię, to Tour de France gościło tam w 2007 roku w Londynie oraz w 2014 roku, kiedy zaczynali z Leeds.
I przejdźmy teraz przez wyniki pozostałych wyścigów. Jest tego dość sporo, więc zawieszam Wam planszę. Zobaczcie, jak to wyglądało. I na pewno na wyróżnienie zasługuje Bartosz Rudyk, który wygrał tureckie Grand Prix Apollon Temple oraz Marta Lach, która wygrała Nokere Koerse w Belgii. Także możemy powiedzieć, że był to całkiem udany tydzień dla polskich kolarzy. A w kolejnym tygodniu mamy ciekawe belgijskie klasyki. Otóż zacznie się od 26 marca, kiedy to rozegrany zostanie Classic Brugge de Panne. Następnie 28 marca mamy E3 Saxo Classic i kończymy 30 marca Gent Wevelgem. Oczywiście wszystkie te wyścigi omówimy sobie w kolejnym Bike Weeku. I chciałbym Wam serdecznie podziękować, bo w minioną niedzielę wbiłem 1000 subskrypcji. Jest to bardzo duży kamień milowy dla rozwoju tego kanału, bo jak wiecie, kosztuje takie coś bardzo dużo pracy. Chociażby samo nagrywanie tych Bike Weeków to jest po 4-5 godzin z researchem, nagraniem, montażem, wypuszczeniem tego. Także jest to ogrom pracy i dzięki bardzo, że to doceniacie. W najbliższy czwartek lub piątek wrzucę odcinek specjalny związany z 1000 subskrypcji, gdzie ogłoszę mały konkurs. Także stay tuned i widzimy się w kolejnych odcinkach. Dzięki bardzo i do następnego.